Pierwsza randka. To powinna być przyjemność, ale na początku jest zawsze spory stres. Często związany z tym, że po prostu nie wiemy, w co się ubrać, żeby zrobić dobre wrażenie. Zależy nam na tym, aby świetnie wypaść, aby nas nasz rozmówca polubił, aby uznał nas za interesujące, no i oczywiście seksowne. Nie wiemy, jak się ubrać. To trochę tak, jakbyśmy szły na rozmowę o pracę, taki job interview, kiedy też to pierwsze wrażenie jest bardzo, bardzo ważne. No i nie chcemy tego po prostu zepsuć. Mam kilka porad, jak się ubrać na taką pierwszą randkę, żeby zrobić to dobre wrażenie. Nazywam się Karina Mrozicka i jestem osobistą stylistką. Na co dzień pomagam kobietom i mężczyznom w świadomym budowaniu wizerunku. A teraz Was zapraszam na mój film. To, jak się ubieramy na randkę, na pierwszą randkę zwłaszcza, zależy nie tylko od tego, z kim idziemy, ale również gdzie idziemy i o której godzinie idziemy. Bo właściwie zasady takiego klasycznego dress code'u tutaj też obowiązują. Czyli im dalej, jeśli chodzi o godzinę spotkania, tym bardziej wieczorowo i bardziej formalnie możemy się ubrać. Formalnie w zupełnie innym znaczeniu oczywiście niż w takim dress code'zie zawodowym. Gdy umawiamy się na przykład na taką dość częstą, taką pierwszą randkę, czyli na przykład na kawę, w środku dnia, może być po pracy, może być dziś rano, wtedy oczywiście chcemy się ubrać jak najbardziej swobodnie i casualowo. Nie będzie tutaj dobrze widziane, nie wiem, założenie czegoś bardzo, bardzo sztywnego, bardzo formalnego, ani również ubrań bardzo wieczorowych. Co tu się sprawdzi? Dżinsy, t-shirt, marynarka, koszula, miękka sukienka, wszystko to, w czym chodzisz na co dzień. Pamiętaj tylko o tym, żeby to były ubrania, które podkreślają Twoją kobiecość, ale w taki delikatny, naturalny sposób, żebyś nie wyglądała na osobę, która zbyt dużo wysiłku włożyła w ubranie się, ale jednocześnie, żeby pokazać rozmówcy, że zadbałaś o to, żeby jemu się spodobać. Gdy umawiamy się na przykład na lunch czy na jakieś popołudniowe spotkanie, wtedy, jeśli spotkanie ma miejsce na przykład w restauracji, ubieramy się troszkę bardziej starannie, czyli na przykład zamieniamy podarte dżinsy na przykład spodnie materiałowe. To jest w ubraniu takim tym codziennym chcemy przemycać kobiece elementy, czyli niech to nie będzie za wielki, luźny sweter, tylko niech na przykład będzie mniejszy sweterek, niech będzie to inny materiał, niech będzie gdzieś tam odsłonięte ramię. Jeśli te spodnie, to niech one będą gdzieś bliżej ciała, nie takie za duże. Unikamy też szerokich sukienek, takich workowatych, ponieważ one też nie pokażą w ogóle naszej sylwetki. Więc chcemy jednak w tym codziennym stroju troszeczkę być, troszeczkę pokazać się, no wiecie, sexy. Tutaj też dodatki grają dużą rolę, zwłaszcza biżuteria. Im dalej w ciągu dnia z tą okazją, tym bardziej strojne, bardziej błyszczące.
Inną jeszcze okazją na przykład jest wyjście do kina, gdzie też jest to już wyjście taką porą bardziej wieczorową, więc możemy tutaj dorzucić ubranie bardziej wieczorowe. Gdzieś może się błyszczeć coś, może być to jakaś mała sukieneczka, może to być jakaś krótka spódniczka, może to być jakiś ciekawy top, jak najbardziej, ale pamiętajcie również, że to ma być dalej strój wygodny i komfortowy. Nie chcemy się czuć tak trochę niewygodnie przede wszystkim, bo być może przejdziemy się na jakiś spacer później, albo gdzieś pójdziemy na jakiegoś drinka gdzieś do miasta, więc do miasta. No gdzieś tam się przejdziemy na tego drinka. Musi nam być wygodnie, więc na pewno nie będziecie chciały, wiecie, pobiegać w szpilkach, prawda, i po bruku, bo są niewygodne i ograniczą Wam Wasze możliwości wyjścia. Albo założyć, nie wiem, ubrać się za bardzo, za lekko i potem jest Wam zimno i spacer Wam przepada. No chyba że chcecie, żeby Wasz partner Wam marynarę swoją zarzucił na ramię. Jest taka też opcja. Może i z rozmysłem też można ją <laughs> wziąć pod uwagę. Okej, więc znowu łączymy tutaj już te takie bardziej seksowne ubrania, ale z czymś naprawdę codziennym. I też nie będziecie czuły się przez to jakoś bardzo przebrane i będziecie czuły się swobodnie. W razie W można się, wiecie, zakryć, nakryć i będzie Wam komfortowo. Jeśli zostaniecie zaproszone do restauracji albo gdzieś na przykład wieczorem na imprezę czy do klubu, no to jest właśnie ta okazja, kiedy chcemy zrobić chyba takie wrażenie, no to będzie wrażenie wow, prawda? Tutaj możemy się już ubrać, że tak powiem, odstawić w sukienkę, w jakiś ciekawy, seksowny strój. Możemy tutaj już poszaleć, możemy pójść na całość, możemy połączyć to ze szpilkami, z jakimiś błyskami, z wszystkim, w czym czujecie się seksownie i kobieco. Jedna rzecz jest taka, że również nie przesadzamy z nadmiarem tego seksu. <laughs> Nie epatujemy swoim ciałem tak, wiecie, od góry do dołu. Odsłaniamy jedną, dwie okolice na raz, nie wszystkie nasze atuty na raz. No więc, podsumowując, pierwsza randka jest bardzo ważna pod względem pierwszego wrażenia, które robimy. Więc będziemy starały się przekazać, powinniśmy starać przekazać tak podprogowo nasze najlepsze cechy. A cechy, których mężczyźni szukają w kobietach, to jest przede wszystkim taka kobiecość. Jest kilka rzeczy, których nie nosimy albo unikamy na pierwszej randce. To właśnie są te rzeczy, w których albo wyglądamy jak zbyt seksowne, zbyt wampowate, albo ubrania, w których wyglądamy trochę jak chłopczyce, tak trochę męsko. Więc w związku z tym będziemy unikały tych wszystkich za dużych marynarek, za dużych spodni, mocnych buciorów.
Martensów na przykład, nie? Na pierwszą randkę może nie do końca najlepszy wybór. Będziemy też unikały ubrań, w których wyglądamy na przykład, no właśnie, te wszystkie obcisłe sukienki, tak, zbyt duże dekolty, krzykliwa biżuteria, krzykliwe kolory. A propos kolorów, unikamy również mocnych kolorów przy twarzy, czyli takich jak żółć, neony, pomarańcz. Te kolory bardzo, bardzo drażnią oko naszego rozmówcy i nie będzie w ogóle na nas chciał patrzeć, tylko będzie patrzył gdzieś na boki. Więc unikałabym tych rzeczy, bo później, gdy będziemy się poznawać, to oczywiście to, co macie na sobie, będzie miało coraz mniejsze znaczenie i będziecie mogły swobodnie wyrazić swoją osobowość i swój charakter. Jednak, aby często jest tak, niestety, aby doszło do tej drugiej randki, nasza powierzchowność ma bardzo duże znaczenie, a ja chciałabym, żebyście się nauczyły wykorzystywać mowę ubrań do własnych korzyści, do własnych celów, czyli żebyście wiedziały, jakie ubrania, jaki efekt u rozmówcy wywołują. Więc podczas pierwszego wrażenia ważne jest, abyśmy były pewne siebie, kobiece, opanowane i żebyśmy się czuły jak w swojej skórze. Dziękuję Wam bardzo. Mam wrażenie, że chyba o tym opowiem jeszcze więcej, <laughs> ponieważ temat ma wiele wątków. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam udanych pierwszych i następnych randek. Do zobaczenia.